Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym materiale. Dzisiaj chcielibyśmy zrobić dla Was porównanie dwóch retro konsolek. Jedną jest GameStick Lite, a drugą SG800. Chcielibyśmy porównać mniej więcej, jak wyglądają one cenowo, jakościowo oraz wszelako w każdej płaszczyźnie, i aby pomóc Wam w decyzji, którą z nich zakupić dla siebie. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co najważniejsze w każdej konsoli, czyli ilość gier. Dla wielu z Was jest to, że tak powiem, fundament zakupu retro konsoli. I tutaj nasza wersja GameSticka ma 10 tysięcy gier, z kolei nasza wersja SG ma wersję tych gier 5 tysięcy. Czyli krótko mówiąc i licząc, ta ma więcej, bo ma dwa razy tyle, czyli o 5 tysięcy. I teraz tak, tylko pamiętajcie jedno. Jedna i druga konsola ma tą samą wadę, jeżeli chodzi o ilość gier, że niektóre tytuły powtarzają się po kilkunastokrotnie lub kilkudziesięciokrotnie, więc to, że mają bardzo dużą ilość gier, nie znaczy, że faktycznie dostaniecie na przykład tutaj 10 tysięcy różnych tytułów, a tu 5 tysięcy różnych tytułów. Nie. Tak to oczywiście nie działa. Ale mimo wszystko tutaj wygrywa GameStick, ponieważ ma ich dwa razy tyle. Dalej zostając w sferze gier, tutaj ma lekką przewagę SG800 pod tym kątem, iż ma wiele tytułów, o które często pytacie. Często dostajemy zapytania, czy to w komentarzach, lecz głównie mailowo pytacie nas o to, słuchajcie, gdzie ja na GameSticku znajdę tą i tą grę? No nie ma. Albo jest, ale to tak naprawdę nie ta gra, tylko jakaś inna, bo tytuł się nie zgadza. A może ta gra istnieje, ale jest pod złym tytułem. Tutaj nie. Jeżeli chodzi o SG, jest to super, bo ma wiele tytułów, których szukacie i myślę, że w tych 5000 znajdziecie, no strzelam, 90% gier, w których chcielibyście zagrać, jeżeli chodzi o gry retro. I tutaj dobór gier jest niesamowicie dobrze zrobiony i osoba, która go zrobiła, wykonała kawał dobrej roboty. Po więcej szczegółów oczywiście odsyłam Was do naszej recenzji SGK, która jest zrobiona naprawdę solidnie, trwa ponad półtorej godziny, ale uwierzcie mi, że warto, dowiecie się o wszystkim, o czym powinniście wiedzieć, zanim ją zakupicie. No i ciągnąc temat dalej, słuchajcie, a propos nazewnictwa gier. Ci, którzy są już z nami od jakiegoś czasu, wiedzą, że GameStick Lite ma, no nie wiem jak to nazwać, tragiczną nazwę gier. Powiedzmy, no jest to bardziej jakby ktoś lotkami rzucał w tarczę i rzadko trafiał, bo jak trafiał, to wpisywał poprawnie, jak nie trafiał, to tak nie bardzo. Też odsyłam Was do naszej recenzji tej konsoli i dobrze wiecie, że tam użyliśmy bodajże sformułowania, z tego co pamiętam, że ktoś miał 24 godziny na znalezienie 10 tysięcy tytułów i wpisał wszystko co jak leci, więc te tytuły są nazwane tragicznie i często nawet jeżeli jakaś gra istnieje na GameSticku, to nie jesteście w stanie jej znaleźć, bo nie zgadza się tytuł. Natomiast na SG800 tytuły są nazwane perfekcyjnie. My chyba znaleźliśmy tylko jedną grę, a przerobiliśmy ich praktycznie większość, która miała zły tytuł, reszta była idealna.
Więc tutaj jest to bardzo fajne, że te gry nazywają się poprawnie i jest większa szansa, że znajdziecie tą, którą szukacie, ale też nie do końca na SG800, ale o tym za chwilkę. No właśnie, i mamy piękną sprawę, <laughs> jeżeli chodzi właśnie, że SG ma piękne nazewnictwo gier. Tak ma. No tak, tylko wiecie, to jest tak jak z samochodem. Samochód bez paliwa nie pojedzie, tak samo SG, no nie znajdziecie gry nie mając wyszukiwarki. Niestety ta gra nie ma wgranej wyszukiwarki produkcji. Nie wiem dlaczego, czy ktoś zapomniał, nie wiem, zgubił kartkę, na której było napisane, że to należy dodać do tej konsoli. Jak można nie zrobić wyszukiwarki, nie wiem, ale nie będę się już nad tym rozwodził, bo rozwodziłem się nad tym dość mocno w czasie recenzji. Oczywiście GameStick ma wyszukiwarkę i tutaj jest oczywiście to na plus, więc tu wygrywa zdecydowanie, bo ma tą wyszukiwarkę, tylko musicie wiedzieć, jak wpisać dany tytuł, aby go znaleźć. Czyli tu nie mamy narzędzia, ale mamy nazwy gier, tu mamy narzędzia, ale mamy złe nazwy gier. Sami wydajcie werdykt, którą wersję wolicie. I przejdźmy jeszcze sobie płynnie do kolejnej funkcji, którą konsole powinny mieć, czyli zakładka ulubione. Wiadomo, nie chce nam się za każdym razem przeszukiwać tych iluś tam stron, żeby znaleźć daną produkcję i tak dalej, i tak dalej. Chcielibyśmy mieć taki katalog, gdzie wrzucamy sobie, nie wiem, swoich 10, 20, 30 ulubionych gier i bez problemu, bez żadnego szukania klikamy sobie w najbliższe tytuły, które są najbliższe naszemu sercu i GameStick taką naszą stronę ulubioną posiada. Bardzo łatwo się to do tego dodaje gry i to naprawdę działa i jest fajne. Natomiast SG800 znowu daje plamę i tak jak nie ma wyszukiwarki, tak i również nie ma strony z grami ulubionymi, przez co brak wyszukiwarki doskwiera nam jeszcze bardziej, jest to dość mocno połączone ze sobą. Nie mam pojęcia, dlaczego ktoś postanowił nie zawierać w nim strony ani ulubionej, ani wyszukiwarki do gier. Kolejnym naszym podpunktem porównawczym będą pady. Słuchajcie, pady są bardzo ważną częścią każdej konsoli i tak i w GameSticku, słuchajcie, dostajemy sobie dwa pady. SG800 również dostajemy dwa pady, więc dla obu konsol jest to bardzo duży plus i kolejnym plusem również dla obu konsol jest to, że są to pady bezprzewodowe. Żadnych kabli, nic się nie ciągnie i z opóźnieniami. No, powiem tak, przy SG800 jest różnie. Mogłyby te pady działać lepiej, szczególnie tutaj ten krzyżak bardzo często się zacina. Jeżeli chodzi o przyciski tutaj A, B, C, X, Y, Z działają bardzo dobrze, ale jeżeli chodzi o krzyżaka, no to tutaj pozostawia on wiele do życzenia. Są stylizowane na Segę, co mi się podoba. Ogólnie wizualnie te pady mi się podobają. Niestety jakość krzyżaka jest słaba i ona psuje mi strasznie rozgrywkę. Natomiast jeżeli wrócimy do GameSticka, no to myślę, że nikomu przedstawiać nie trzeba. Mamy tu oczywiście pady stylizowane na PlayStation 1 i powiem szczerze, Nie zdarzyło mi się, żeby działały źle. Działają bardzo dobrze, a kolejnym plusem, które przewyższa SG800, jest bateria. Tu jak włożyłem paluszka, słuchajcie, to ja nie pamiętam. Wiecie co, nie wiem, ze 2 lata leży i dalej działa ten pad, a na SG800 podczas, nie wiem ile ten test trwał tam, robiłem testy i nie wiem, po kurczę, nie wiem, 6-8 godzinach, może 10, już musiałem wymienić baterię, bo pad padł, myślałem, że się zepsuł, w ogóle nie przyszło mi do głowy, że już mogła paść bateria, no niestety bateria się wyczerpała i musiałem dać nową, a jestem w 90, powiedzmy 5% przekonany, że do SG800 dałem nową bateryjkę, no ale niestety, no padł. Wymieniłem baterię, pad zaczął działać, więc ewidentnie to nie była awaria pada, tylko wina baterii i tutaj one naprawdę dość krótko trzymają, a te nie wiem, te chyba są jeszcze zasilane, nie wiem, powietrzem, światłem słonecznym, nie mam pojęcia, one wiecznie działają, już nie wiem, ze 2 lata gramy i dalej one działają. Jak? Nie wiem, ale działają. Więc pady zdecydowanie na plus dla GameSticka. No dobra, słuchajcie, czas na małe podsumowanie. Więc tak, GameStick ma więcej gier. GameStick ma więcej konsol, bo ma ich aż 9 i do tego ma w tym PlayStation 1, które są to gry najbardziej zaawansowane. Z kolei SG800 ma gry, których bardzo często ludzie w 16-bitówkach szukają i, co ważne, są dobrze nazwane. Natomiast GameStick ma wyszukiwarkę, którą SG800 no aż się prosi po prostu, bo szukanie czegokolwiek tam w tych śmiesznych katalogach jest po prostu mordęką, nie wiadomo w którym katalogu szukać, bo może będzie w tym, a może w tamtym, no nie wiadomo, najlepiej trzeba przejrzeć wszystkie i mieć 100 lat czasu na to. No i kolejny plus dla GameSticka, czyli mamy stronę z ulubionymi. Tak samo plus dla padów, są dużo bardziej wytrzymałe, jeżeli chodzi o baterię oraz moim zdaniem są lepiej wykonane, dużo lepiej działają i po prostu bardziej mi leży pad w ręku, jeżeli chodzi o PlayStation 1. Plusem dla SG800 jest oczywiście instrukcja, którą ma, bo GameStick w ogóle nie ma. Jeżeli chodzi o ceny, słuchajcie, SG800 kosztowało nas w granicach 100 zł. Jeżeli pamiętam, za GameSticka zapłaciłem 140 albo 160 zł. Więc, ale teraz GameSticka też idzie kupić za stówkę, więc powiedzmy, ale załóżmy, że GameStick jest droższy. GameStick jest droższy, załóżmy, więc cenowo wygrywa SG800, ale mój werdykt jest jednostronny. Zdecydowanie, jeżeli miałbym Wam polecić konsolę, która jest mniej awaryjna, polecam Wam GameSticka. Tutaj, jeżeli chodzi o SG800, brak wyszukiwarki, brak ulubionych, kiepsko działające tutaj pady są dla mnie zbyt mocnym minusem i zdecydowanie wolę pobawić się w GameSticku, dodać sobie gry do ulubionych, jakie w końcu znajdę, mimo że mają złe nazwy. I tak mi to bardziej się widzi. Dajcie znać w komentarzach, czy wolelibyście SG800 czy GameSticka. Jakie są wasze oceny? Jeżeli ktoś ma was obydwie konsole, również proszę, żeby napisał parę zdań od siebie, co według niego jest lepsze. Pamiętajcie jeszcze o lajkach i komentarzach, bo to wspiera rozwój naszego kanału. Trzymajcie się. Cześć.